Do tej pory omawialiśmy temat naszej świadomości, naszej podświadomości, tego, jak ważny wpływ ma to na nasze życie, co wkładamy do naszej podświadomości, jakie, jakimi informacjami karmimy nasz umysł. Istnieje jeszcze takie pojęcie jak podświadomość zbiorowa. Chodzi o to, że na świecie każdy z nas, mówiąc, działając, myśląc nawet, wysyła pewnego rodzaju energię. I ta energia gdzieś tam sobie do góry leci. I teraz, biorąc pod uwagę różnego rodzaju doświadczenia związane z całym społeczeństwem, z całym narodem, z obszarem większym, gdzie jest jakieś skupisko ludzi, funkcjonują pewnego rodzaju charakterystyczne dla danego obszaru przekonania, wiara w odpowiednie rzeczy, która sprawia, że taka podświadomość zbiorowa funkcjonuje tak, a nie inaczej. Najlepszym przykładem jest chociażby naród polski na tle innych narodów. Jak sobie zaczniemy porównywać, no to bez trudu wyłonimy jakieś, jak to się pięknie mówi, cechy narodowe, ale tak naprawdę wiąże się to z tym, że to jest nasza taka podświadomość zbiorowa, która sprawia, że tak, a nie inaczej większość z nas funkcjonuje, myśli w podobny sposób, odbiera daną rzeczywistość. Podświadomość zbiorowa jest takim cudownym mechanizmem, do którego czy my zrobimy to świadomie, czy nie, oczywiście najlepiej robić to świadomie, ale każdy z nas do tej podświadomości zbiorowej jest w jakiś sposób podłączony. Można powiedzieć, że z jednej strony sami generujemy komunikaty, wysyłamy energię do tej podświadomości, z drugiej strony, jeżeli podświadomość usłyszy, że my otwieramy się na pewne rzeczy, to pomaga nam pewne te rzeczy zdobyć. Na pewno każdy z nas miał takie sytuacje, że o kimś pomyślał, a tu nagle za godzinę ta osoba dzwoni, albo nawet szybciej. Albo nie szło, nie szło, nie szło, nagle stwierdziliśmy, no dobra, przyjmuję to, biorę, chcę, żeby teraz poszło, e, jednak otwieram się, chcę zrealizować dany projekt i nagle, jak przy, nie wiem, dotknięciu cudownej różdżki, nagle odzwaniają się telefony, e, sypią się propozycje e, związane oczywiście e, z tym tematem. Jak najbardziej jest to prawda, e, że każdy z nas w jakiś sposób wpływa na tą naszą całą podświadomość zbiorową i można z niej jednocześnie czerpać, jak i do niej coś dawać. Biorąc pod uwagę, że każdy z nas generuje jakąś tam niewielką cząstkę energii, która jest dokładana do tej podświadomości, dobrze jest, żeby ta energia była pozytywna. E, możemy sobie wyobrazić, że w jednym miejscu jest kilka osób, które generuje pozytywne wibracje, e, myślą pozytywnie, wierzą, że będzie wszystko dobrze, że się ułoży, że świat jest piękny, ludzie są jak najbardziej pozytywni, ludzie są dobrzy. E, A z drugiej strony mamy kilka osób, które myślą negatywnie i sprawiają, że negatywne emocje są dokładane do tej podświadomości. No i cudownie, żeby tutaj gdzieś po drodze nastąpiła równowaga, a nawet najlepiej, gdyby tych osób myślących pozytywnie było coraz więcej, tak żeby tych mniej pozytywnie myślących zniwelować do takiego marginesu, no bo wiadomo, że pewnie jakaś tam grupka zawsze zostanie tego typu osób, ale chodzi o to, żeby e, samym sobą generować pozytywną energię. Tak jak ze wszystkim, ze wszystkimi sprawami, e, które dotykają nas, dotykają społeczności, e, kraju, świata, e, zaczynamy zawsze od siebie. Nie patrzymy, że, żeby ktoś tam był taki czy inny i taki. Nie. Zaczynamy od siebie, bo jeżeli każdy sam weźmie za siebie odpowiedzialność i zacznie świadomie e, podchodzić do świata pozytywnie, to wszelkie jakieś negatywne rzeczy, które są na świecie, jak tych osób pozytywnych będzie większość, to nie mają racji bytu. Człowiek szczęśliwy, który, spra- który chce, żeby było dobrze, e, wierzy w dobro ludzi i sam jest dobrym człowiekiem, nie będzie nawet e, w stanie robić czegoś złego. Dlatego dobrze jest, żeby do tej naszej podświadomości zbiorowej jak największa liczba osób generowała pozytywne wibracje. Dlatego e, warto się zastanowić nad tym, co wysyłamy do naszej podświadomości e, zbiorowej i czego od tej podświadomości czasem e, oczekujemy, o co prosimy, gdyż e, biorąc pod uwagę to, że tam cały czas jest przepływ informacji, to my cały czas i wysyłamy, i otrzymujemy to, na co, e, na czym się skupiamy, czego chcemy, e, czego pragniemy. No i tutaj mm, ważna uwaga, jeżeli myślimy nie do końca pozytywnie, skupiamy się na tych rzeczach negatywnych, no to niestety jest duża szansa, że właśnie te rzeczy będziemy otrzymywać, gdyż podświadomość zbiorowa nie zna się na żartach, nie wie, co jest dla nas dobre, co jest złe. Po prostu to, na czym się koncentrujemy, na co wyrażamy chęć w postaci właśnie naszego skupienia na danej rzeczy, na danej sytuacji, to jest duża szansa, że właśnie takie coś będziemy otrzymywać. Samych pozytywnych myśli, dużo uśmiechu, wszystkiego dobrego, do zobaczenia jutro.